Dzień dobry, dzisiaj miały być tylko dwa filmiki, ale nie mogę się powstrzymać, żeby się z Wami nie podzielić. To jest tak naprawdę to, o co mi chodziło, kiedy zaczęłam brać suplementy. Właśnie odebrałam najnowszy, świeżutki wynik swojego cholesterolu i trójglicerydów. Ja go oczywiście zamieszczę dla niedowiarków skan tego wyniku pod filmikiem albo w poście na Facebooku. Natomiast jestem po prostu zachwycona. Minęło pół roku, jak biorę te suplementy i wszystko jest w normie. A miałam mocno przekroczone. To jest naprawdę na granicy cudu i juhu! Podskakuję do góry z radości, bo naprawdę to jest mój szczęśliwy dzień. Spodziewałam się, że będzie poprawa, ale że już wszystko będzie w normie, to naprawdę przerosło moje oczekiwania. I teraz co jest najważniejsze? Ten cholesterol całkowity mieści się w normie, ale co najważniejsze? Cholesterol HDL, czyli ten dobry, pozytywny, no, który jest też do pewnych procesów w organizmie niezbędny, trochę wzrósł w górę. Natomiast LDL, czyli ten gorszy, który trochę psoci w organizmie, znacznie poszedł w dół. I to jest właśnie taki dobry stosunek tego jednego cholesterolu do drugiego, który powoduje, że jesteśmy po prostu zdrowi i organizm normalnie funkcjonuje. No i co najważniejsze, trójglicerydy to już nie tylko są w normie, ale ta norma jest w ogóle jakaś rewelacyjna, bo poprzednio miałam 130, co już mieściło się w normie, bo do 150 jest norma. Natomiast teraz mam 66, to już jest w ogóle jakaś rewelacja kompletna. Mówię Wam, że te suplementy są naprawdę cudowne. One ratują zdrowie. A to, że schudłam, to jest taki bonus dodatkowy. I oczywiście nie wszyscy mają nadwagę. Nawet te osoby, które mają złe wyniki cholesterolu, czasem są szczupli i wcale nic nie wskazuje tak na zewnątrz na to, że mogą mieć pozapychane żyły i złe wyniki. Także kochani, badajcie się, sprawdzajcie swój stan zdrowia, a jeżeli komuś cokolwiek dolega, to zasuwajcie biegusiem do mnie, bo to działa. Ja jestem po prostu zachwycona. To tyle na razie. Dzięki, na razie, pa pa.